Asertywność. Przykłady z życia wzięte, które pomogą Ci wprowadzić małe zmiany do Twojego życia, które następnie staną się wielkimi krokami na drodze do tego, abyś był asertywną i pewną siebie osobą. Sytuacja druga. Proś, a nie żądaj, nie wymagaj. Proszenie zmienia wszystko. Przykład z domu. Kochanie, zrób dzisiaj obiad, bo ja muszę zostać dłużej w pracy. No, był to ewidentny rozkaz. Mało wiedzy, mało komunikacji, ewidentny rozkaz. A można by powiedzieć, kochanie, czy możesz zrobić dzisiaj obiad sam? Ja niestety muszę zostać dłużej w pracy, mam niezaplanowane obowiązki, ale wiesz co, wszystko na obiad jest w lodówce, wystarczy, że to zrobisz, ja później przyjadę, spędzimy wspólnie czas. Dziękuję Ci. Zobacz, jak to wiele zmieni. Efekt będzie taki sam, będzie obiad na koniec dnia, ale nie będzie nerwów i wymagań.